Halo, halo, dzień dobry moi kochani, cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego The Escapist. Prawie żeśmy wpadli, prawie żeśmy wpadli, słuchajcie, bo przeszukiwali naszą celę. E, całe szczęście wszystkie przedmioty przydatne nam wzięliśmy koło siebie. I czy coś mamy na sprzedaż interesującego? Tu ktoś chce sprzedawać, ale nie mogę kliknąć właściwej osoby. W biurku u Klamera zostawiliśmy parę rzeczy, czy dalej tu są? Dokładnie, czekolada w płynie, którą tu zostawiliśmy, <clears throat> jak najbardziej tu jest. Kurwa, moment, bo tam mówią, kto będzie miał teraz przeszukiwaną celę z rana. I coś, coś mówicie? Tak, nie. Zapalniczka. Chyba. Celę dzisiaj przetrzepiemy. Rok i Rojo. <laughs> Hehe. Frajerzy. Opierdol się pedale. Dobra, tu idziemy. Szukamy, słuchajcie, kontynuujemy naszą próbę zbiórki do ucieczki. Ej, zajebiście. Mamy komplet i możemy zrobić sobie kolejną czekoladę w płynie, tak naprawdę. E, zbieramy, słuchajcie, liny, żeby móc uciec. Zbieramy także klucze. Mamy żółty. Potrzebujemy czerwonego tak naprawdę od pana Kutacza. Już moglibyśmy go uzyskać, jeżeli będziemy chcieli. I pewnie sobie to zrobimy jakoś dzisiaj. Gdzie jest pan Kutacz? Dobra, już. Nie ma go tu. Czyli jest oddzielnie. Spróbujmy go znaleźć. Jest tutaj. Tu go nie złapiemy. Niedobrze. Dawaj. A, kit, klucz. O kurwa. Ale jestem w piździe. I co ja mam zrobić? Dobra, mam jeszcze jedną czekoladę w takim razie. No trudno, to mu oddam bez niczego. <laughs> Ale przypał, ja pieprzę. Iii. Ale dałem dupy, co? Raz. Dwa. Trzy. Chyba że przyjdzie tu na solo kutasiarz. Gdzieś go wyprowadzimy i go baseballem naklepiemy, bo możemy już teraz to zrobić. Eee, no właśnie, dziękuję. Jest... Ale tak dać dupy. To, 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 to ja, cześć. To ja. Dobra, mam jeszcze jedną czekoladę, spoko, zrobimy to. To nie jest takie trudne. Chodźmy sobie tutaj. Mm, I rozejrzyjmy się w dalszym ciągu. Rozglądamy się, słuchajcie, za taśmą. E, pilnik myślę, że też zabiorę od Kotarskiego. Pilnik jest zawsze spoko. Dwa pilniki i taśmy potrzebujemy, żeby zrobić sekator. Do tego jakiś jeden nożyk, myślę, i będzie spoko. Dwa pilniki, dzień dobry, już mamy. Stanowisko bibliotekarza, zaraz pójdziemy. Rolka papieru toaletowego, to nie. Cały czas za panem Kutaczem patrzymy, żeby mu troszkę figla spłatać. A, jeden pilnik już miałem, spoko, dobra. Zaraz pójdę na stanowisko bibliotekarza, dajcie mi dosłownie chwilę. Nie ma tu taśmy niestety, której potrzebujemy dosyć mocno. Czekolada zawsze spoko. Czekolada, kubek, zapalniczka to jest dobre połączenie.
Nie ma również tutaj taśmy, której potrzebujemy. Pan paszteciarz, ty mnie nie interesujesz. Nie ma również tutaj. Pan pies. Rojo. Dobra, zaraz się będziemy rozglądać. Idziemy po książki sobie pomalutku. I na spokojnie, chociaż kurde, no minęła już godzina. Zaraz uwalę pra- pracę, tak to się skończy. Szymczok i Rok. Słyszałem, że Klamer jest kapusiem, powiedział Klamer. Chyba dobrze byłoby te rzeczy zostawić, no tak myślę, bo teraz nie mamy za bardzo jak komukolwiek rozdać czegokolwiek. Dobrze, zostawmy te rzeczy w celi. Szymczok i Rok. Szymczok i Rok? Szymczok i Rok! Dobra, ja wiem, gdzie oni pracują. Tu jest Rok. Dzień dobry, Roku. E, mamy bardzo niedużo czasu, jeśli mam być szczery. Tu jest Szymczok na rozładunku. E, jeszcze musimy... O Jezus, możliwe, że nie zdążę książek rozdać, nie dostanę kasy. Dobra, to stańmy tu i od razu się zgłośmy na, na bibliotekarza na nowo, jeżeli tak. Tak, bo tracimy za pięć minut robotę, a musimy się od razu do niej zgłosić. A nie, mamy jeszcze godzinę. E, dobra, no to chuj tam. To mi się pomyliło, przepraszam w takim razie. Mam aż tyle czasu? Niesamowite, co? Kolegacy, Achus, Szymczok, Rojo, Gorgonzola. Kolegacy, dobra, na kolegacym sobie już zamkniemy tego questa. Kolegacy. Dobra, idziemy sobie poćwiczyć trochę, przyda się. Na czterdziestkę zdrowia, żeby mieć. Hapsy są zawsze ważne. No i co, i zaraz musimy pana Kutacza namierzyć jakoś. I po prostu zrobić to, co zrobić należy, żeby móc sensownie stąd uciec po nocy. No i cały czas potrzebujemy taśmy klejącej. Zanim się rozglądamy bardzo mocno, inteligencja już spadła właśnie, to jest ważne, żeby o nią zadbać. Zwiększymy ją sobie o parę punktów do przodu nawet. Czas na ćwiczenia, spoko, czyli to będą wszyscy, to mi się podoba. Pan Kutacz tu jest. No ale jemu nic nie zrobimy póki co. Dobra, inteligencja na pięćdziesiąt dwa, to mi się podoba. Idziemy po nasze rzeczy serdeczne. Zaraz będziemy kombinować. Pan Kutacz chyba w ogóle łazi po więzieniu zawsze oddzielnie, mam takie wrażenie. Nie wiem, czy wy również. Plastik, kit, super. Dobra, ciągle nie mamy taśmy i to jest nasz problem. Pan Paruwa, spoko, pan Pies, pan Paszteciarz, pan Cioteks. A gdzie jest pan Kutacz? Tutaj. Dobra, teraz możemy zrobić wszystko, co chcemy. Dziękuję. Okej, to wymaga jeszcze więcej. O dwadzieścia osiem aż. Wow. No dobra, to spadliśmy z inteligencją, na to wygląda. O dwadzieścia osiem aż? Jezus, aż tyle? A czy to nie jest tak trochę, że każdy kolejny klucz wymaga więcej? Ciekawe, co?
Rojo. Lina. Pięknie. Dobra. Symultanicznie, jak widzicie tutaj, przygotowujemy dwa różne plany ucieczki. Bo teraz tak, mając już trzecią linę, jesteśmy sporo bliżej e, kwestii buntu i powiązania wszystkich. Nie ma ani taśmy. Natomiast zdobywając taśmę, e, będziemy podejmować próbę... Kiedyś miałem własną firmę, Mandzio. E, natomiast mając, słuchajcie, mm, taśmę, będziemy mogli podjąć próbę ucieczki e, poprzez e, tak wymknięcie się, po cichutku po prostu. Więc ciekawie, naprawdę bardzo ciekawie się robi. dwadzieścia inteligencji jeszcze. Dobra, to nie, nie zrobimy sobie teraz tego. Strasznie powolutku to idzie i aż bardzo dużo jej trzeba. Aż jestem zdziwiony, że aż tak dużo, żeby przygotować. Ale to jest czerwony klucz też, więc ciężko się dziwić, słuchajcie. To jest najgłówniejszy z kluczy. Podejrzewam, że każdy klucz ma trochę inne wymogi na inteligencję, a ten ma zdecydowanie duże. Dobra, pyk, pyk, tu się uczymy. Spoko, spoko, poświęcimy cały wolny czas na to. To znaczy, że potrzebujemy osiemdziesięciu inteligencji. No właśnie, to jest mega dużo. Dobra, tu się leją. Zaraz tam sobie zajrzymy, jak któryś z nich będzie leżał. No, potrzebujemy jeszcze czternastu tak na oko. Dobra, to potrzebujemy praktycznie zmęczenia na zero, jeżeli mam być szczery. Zaraz będzie czas na ćwiczenia pewnie, jeszcze jest czas wolny, spoko. Potrzebujemy zmęczenia praktycznie na zero, żeby się dobrze tutaj przygotować. Ale ta kolejna lina mnie strasznie napawa optymizmem, słuchajcie. Bardzo, bardzo mnie napawa optymizmem ta kolejna lina. Bo to może oznaczać... Tu nic nie mamy. Bo to może oznaczać, że za chwileczkę zrobimy ten bunt, na którym tak nam zależało. E, kilka osób tak naprawdę przy naszej aktualnej sile. Zboostowanie troszeczkę nawet jeszcze tej siły na przestrzeni dnia dwóch. E, porobienie trochę tej reputacji dodatkowo książkami. E, I naprawdę może się okazać, że za chwileczkę uciekniemy tym buntem, tak jak chcieliśmy. A jak nie, to w razie czego możemy zrobić tak, że przedmioty na przykład chowamy do kogoś część, e, no i podejmujemy próbę ucieczki w jeden sposób. Jak się nie uda, no to wtedy zawsze mamy ucieczkę na drugi sposób. Bęk, dziękuję. Klucz dla personelu. Cudownie. Rok. Ciągle nic. Lina i czerwony klucz, to są dobre rzeczy. Całe szczęście mamy z Gorgonzolą dobre stosunki, naprawdę nam robi taką turbo robotę. Zobaczcie, już trzy liny. Tak naprawdę jeszcze teraz taśma klejąca. Tak naprawdę taśma klejąca. Co by mieć sekator i możemy podejmować pierwszą próbę ucieczki.
Gdzieś tu się leją. Ty się tam odfandzol ode mnie. dziesięć procent wkurzenia strażników, więc na kolację wcale nie musimy iść. Możemy sobie przeszukać biurka naszych kumpli, że tak ich nazwę, pieszczotliwie. No, tak naprawdę. Stanowisko bibliotekarza znowu, spoko. Ja się tu porozglądam trochę. Nie było mnie, więc trzydzieści procent zdenerwowanie im wzrosło. No ale luz, niech se rośnie. Niech se rośnie. Patrzymy za taśmą, słuchajcie. Trzy liny, to jest coś, naprawdę jestem bardzo zadowolony z tego. No jak nam coś się nie wyjebie na głupi ryj za chwilę, to naprawdę będzie kozak. Naprawdę to będzie bardzo spoko. osiemdziesiąt siły, tej szybkości coś by się przydało, nie? No ale to na spokojnie. To nie musimy uciekać dziś. Panie Kotarski, czy jest jakaś książka dla pana? Całe dwie, proszę bardzo. No i re- reputacja nam trochę z nimi pospadała, bo się przestaliśmy na tym skupiać aż tak. No ale to co nam szkodzi zaraz ją nadrobić, prawda? Eee, Rojo Klamer Rock generalnie. Gorgonzola coś? Nie. Rojo Klamer Rock, Rojo Klamer Rock, Rojo Klamer Rock, Rojo Klamer Rock, Rojo, cześć przyjacielu. siedemdziesiąt jeden. No właśnie, pospadała nam repka. Nie wiem, na ile ich będziemy mogli brać ze sobą teraz. Chyba że w nocy im potwieramy cele, na przykład. To może spowodować fajne rzeczy. Kolegacy zawsze chce książki. Hmm, oczywiście, że tak. Dobra. Czyli co? Mamy teraz tak, trzy liny. Trzy liny, możemy związać trzech strażników. Mamy czerwony klucz, żeby otworzyć drzwi dla personelu. Żółty klucz, żeby otworzyć cele. Tak naprawdę brakuje nam e, no taśmy. Taśmy, żeby zrobić przecinkę jakąś ewentualnie. Więc musimy patrzeć, czy ktoś ma coś na sprzedaż. To będzie bardzo, bardzo ważne. Tutaj nie. Jest ciężko o te taśmy, z tego co widzę. Bardzo ciężko. Dobra. Głupio żeśmy się pozbyli jej, bo ja mówię, dam mu szybko ten, lina ważna. No gówno, kurwa. Taka ważna lina. Tu się gdzieś leją. Gdzie się leją? Nie widzę. Tu się, dwóch, o Jezus. Nie. Nie. Dobra, chodźmy tu. Troszkę sobie zwiększymy nasz speed, bo póki co jest z nim bardzo biednie. Stanowisko bibliotekarza perfekcyjnie zrobiliśmy, więc oni tak tutaj się mogą od nas odczepić. Kurcze, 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 no niech to szlak. Jeszcze trochę, słuchajcie, jeszcze trochę naprawdę. Idziemy naprawdę do przodu, do przodu. Zbyt zmęczony, spoko. Nie wiem, idź pod prysznic na przykład. Rojo! Głupi cwelu! Takich jak ty jest wielu. A, nic ciekawego.
Trochę speeda sobie tutaj badamy. Tu się zaraz wyleczymy, zmęczenie, dobrze. Jeszcze przez parę minut stanowisko. Teraz chyba prysznice będą. Prysznice, dokładnie, to dobrze się składa, bo zaraz wszyscy przyjdą i zobaczymy, z kim tak naprawdę możemy jeszcze pohandlować. Tu już widzę, że jest kolegac, ale kurna, nie ma niczego, co mnie interesuje, niestety. Niestety niczego nie ma. Nikt nie ma niczego, co mnie interesuje, więc to by oznaczało, że musimy jeszcze jedną noc poczekać. Jakby tak wyszło. Tu jeszcze poróbmy pompki przed snem, no bo co, przez sen i tak zmęczenie nam schodzi. No i teraz nocny apel. Zobaczymy, czy nie musimy się chować za itemami żadnymi. No szkoda, szkoda. Szkoda, szkoda mi tych taśm, naprawdę. Ktoś tam chciał medal chyba, po lewacy, nie? Tak, po lewacy chciał medal, spoko. Zajebałem gorgonzoli, no ale co mi tam? E, e, e. Zawsze spoko. Tu się nic nie zmienia. Dobra, kto tam ma przetrzepanie? Oby nie ja. Ja pierdolę, no znowuż! Kurwa mać, dobra, przerzucam wszystko do tego, do gorgonzoli. Oby to nie poznikało. Dobra, trzy pilniki bardziej priorytetowo. A to mogę mieć przy sobie. Zajebiście, bo nie mam aż tak dużo tych nielegalnych tych. No, to oddaj mi jeszcze jeden pilnik. Ja pieprzę. Co za gówno. Co za gówno. Żeby Szymczok dostał lanie, niekoniecznie. Oficer paruwa. No dobra, spoko. Kurde flakno. Kurde flak. Znowuż przeszukanie. Spoko, luz. Śmiało, śmiało, dobra, wypierdalaj. Nic nie znalazłeś, oczywiście, bo nie mogłeś znaleźć. No i co? Gaszenie świateł i jutro próbujemy dalej. Póki co dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Wracamy do jednej nocy na odcinek. Póki co dzięki za uwagę. Cześć!